Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Medievala. Jak macie wrażenie, że znów was coś ominęło, to tak, ominęło was około 30-40 minut gry. Z uwagi na to, iż znowu popełniłem ten sam głupi błąd ze StarCraftem, że zapomniałem po zamknięciu go przestawić mikrofon na 1% ze 100, przez co no komentarz głosowy praktycznie w tym odcinku, którego wy nie widzieliście, został... No praktycznie go nie było, bo był sam szum. A mi się wydaje, że wrzucenie materiału bez samego komentarza głosowego jest troszeczkę bez sensu. W Gothicu na przykład to robiłem, ponieważ tam była fabuła, ale tutaj no szczerze tylko jedną rzecz chciałem wam pokazać z tego całego materiału.
Your will, sire.
No ale cóż, skoro jej nie ma, to nie ma. A co ogólnie robiłem w tym czasie? Ja szybciutko tutaj opiszę, żeby nie było, bo tam mimo wszystko parę tur minęło, jak widzicie. Co zrobiłem? Po pierwsze tutaj walczyłem z wojskami niemieckimi, tam chyba walczyłem poza wizją po prostu, bo tam były walki powiedzmy w stylu 1500 moich ludzi na 400 ludzi wroga. Ale walczyłem je za pomocą walki, ponieważ automat, na przykład było 400 wroga, moich było 1500, automat mi przeszedł, straciłem 200, ja sobie myślę, co? No i w ten sposób właśnie tutaj tłukłem wojska niemieckie, dużo ich tu było wbrew pozorom. Chyba z 7 bitew rozegrałem poza wizją w ciągu jednego odcinka, takich nieautomatycznych, bo po prostu przeciwnik miał gigantyczne siły. Ponadto co jeszcze zrobiłem? Ponadto odbiłem Pragę, tak, to właśnie chciałem pokazać, ale to jeszcze wam nie pokażę niestety. Bitwy o Pragę wam właśnie nie pokażę, a bitwa o Pragę była fajna. Mogę niby ją coś tam przyspieszyć i wstawić, ale po co tak naprawdę? Jeszcze takie bitwy będziemy mieli okazję oglądać na pewno, ale bitwa o Pragę była bardzo fajna, ponieważ tutaj stoczyły w sumie się trzy moje armie przeciwko dwóm armiom niemieckim. No w walce brało udział chyba około 7-8 tysięcy jednostek, fajnie to wyglądało. Ale takie bitwy jeszcze się zdarzą, więc sądzę, że nie jest sens tego zrobić bez komentarza na przyspieszonym trybie. Chociaż w sumie może kiedyś pokażę, ale nie, bo chyba już potem nie będzie po prostu sensu.
An honor, sire.
Ponadto też dowiedziałem się na przykład tego, iż tutaj nasz książę Mateusz Piast-Sandomierski zmienił sobie zbroję, jak widzicie, nie wiem dlaczego, czy nie wiedziałem, dopóki nie dowiedziałem się, że został on wielkim mistrzem zakonu krzyżackiego. Yeah. No i a możliwości fartownego marszu, plus 5 do punktów ruchu, plus 5 do kosztów przekupstwa. Ta, nasz książę Mateusz Piast-Sandomierski stał się dowódcą krzyżaków. Ciekawostka. Czy jakiś krzyżak po mojej stronie jednak tutaj chociaż jest. No i ponadto coś jeszcze się pozmieniało? Tak, miałem, że jakbyśmy kościół rozbudowali, to by mogły osiągnąć około 10 tysięcy dochodu, tylko że brakuje na to funduszy. I ponadto próbowałem chyba oblegać Magdeburg, ale to wyszło fatalnie, bo... No, czyli no nie straciłem armii, ale musiałem się wycofać właśnie tutaj naszym księciem, bo wróg miał zbyt wiele sił.
My liege.
Ja tych sił wytłukłem w otwartej walce, to jakieś tam 2 czy 3 takie dywizjony po 3-4 oddziały. Teraz dzięki temu już teraz tyle sił nie ma, ale jednak dalej, jak widzicie, tutaj są całkiem mocne siły, które jestem w stanie pokonać, ale nie w oblężeniu raczej. Dobra. I możemy na tym skończyć tutaj ten mój mały wywiad. Też tutaj mój dyplomata sobie chodzi. Ponadto zrekrutowałem nowych, jak się nazywają, księdzów, żeby tutaj nawracali moje miasta.
Your orders, sire. Impossible, my liege. Yes, sire.
Że Wiedeń nawracali, Żeby nawracali Pragę, czy Pragę nie wiem, żeby Wiedeń i Regensburg nawracali. Ponadto też wysłałem ich tutaj do Płocka i Krakowa, bo tutaj musiałem się pozbyć dwóch heretyków, a także ponadto był taki problem, że ci heretycy już całkiem osłabili tutaj moją wiarę, więc zostałem też po to, że prawili wiarę właśnie na przykład w Płocku.
My lord. God's servant. Yes, Majesty. God's servant.
Ty jesteś ok, ty jesteś w Ołumieńcu.
Yes, Majesty.
I tak, przy okazji także, żeby nie było, przechrzciłem moje miasteczko. Teraz to jest Ołumieniec. Widzicie? Ołumieniec, Ołumieniec. Teraz tak to się nazywa, więc teraz mówię poprawnie. <laughs> Żebyście się nie mieli czego czepiać. Tak, miasta można ogólnie zmieniać im nazwy w Medievalu. No to Regensburg mi nie pasuje, to nazwę go dajmy na to... Fuck off, kupię mi nazwy jakieś, nie wiem, kurde, Gliwice, o nie wiem po co, nie wiem, z jakiej party mają być Gliwice, a niech będą, Gliwce napisałem, Gliwice miały być, a nie Gliwce żadne. G, L, I, W, I, C, E, właśnie, tak miało być. Tak ma być, nie wiem, czy są to Gliwice, a niech będą to Gliwice. Nie, że ja mieszkam w Gliwicach, bo nie mieszkam w Gliwicach, ale no po prostu taki przykład mi tutaj wpadł do głowy.
Orders.
Mniejsza o to. Ponadto jeszcze zrobiłem tutaj paru nowych generałów, tu głównie z małżeństw, chyba dwóch czy trzech, których tu posłałem do Poznania, ten idzie właśnie do Krakowa.
Your will, sire.
Tak, dwóch ich było właśnie. Ten do Poznania, ten do Krakowa. Dobra, jeszcze wojska jakieś mam widzę do rozdrukowania.
Your will, sire.
Reszta to w sumie była tylko i wyłącznie administracja moim państwem.
As you wish.
Kościce nic, Płock nic. Chociaż Płock ma sporo tych, ale niechaj staną do obrony. Gdańsk nic, Poznań mogę trochę siły przesłać do Wrocławia.
Sire.
Tutaj Wrocławia jakąś armię próbuję wykminić. Mam sporo na minusie, bo właśnie oblegałem w ostatniej turze, stąd ten minus taki 1000 haczykiem. Dobra, zapisałem sobie grę i w sumie możemy chyba przewinąć już tą turę. Ty też wieżyczkę zbudowałem, jakby kogoś to ciekawiło z jakiegoś powodu. Dobra, przewijamy. To chyba któryś dyplomata mi zdechł, jak dobrze kojarzę. A to już nie pamiętam, czy to było w tych 30 minutach, to teraz były poza waszym wzrokiem, czy to było wcześniej. Już tego naprawdę nie pamiętam. Ale nie wiem, co ogólnie tracili masę wojsk w ostatnim czasie na walce tej ze mną. Jak powiedziałem, około 7 walk. Ja straciłem chyba około 700 czy 800 ludzi za ich około 2,5 tysiąca. Po prostu mi wysyłają takie te małe, durne oddziały. I to szczerze powiedziawszy, jak nie wiem czy wiecie, ale jest tylko i wyłącznie na bardzo trudnym poziomie trudności. Jakkolwiek to brzmi, bardzo trudny poziom trudności, no ale cóż. Na bardzo trudnym poziomie wyzwania. O, niechaj będzie. I tutaj chodzi o to, że to jest tylko i wyłącznie wtedy, że wtedy mają takie małe armie, bo wtedy komputer skupia się na pełnej agresji. Fakt, ma cheaty, ale nie ma już tak potężnych armii. Dlaczego? Ma ich po prostu bardziej liczne, nie ma tak potężnych. Na trudnym komputer zbiera gospodarkę, rozbudowuje, komputer, że tak powiem, Buduje coraz więcej jednostek i dopiero jak widzi, że ma już taką przewagę, to atakuje.
Tomorrow's journey planned out.
A na bardzo trudnym komputery spamują wszystkim, nie dając się podnieść. To jest ich taktyka. Dlatego właśnie bardzo trudny jest dużo trudniejszy, bo tak naprawdę to na bardzo trudnym wszystkie wasze ruchy są niezwykle ważne. To, czy to pójdzie w to, czy w tamto, czy w im tamto, decyduje o waszym zwycięstwie. A na trudnym tak naprawdę, jak jesteście dobrym generałem, to wy zbudujecie armię, komputer zbuduje armię, wy lepiej zbudujecie państwo, pewnie tym bardziej znacie niż komputer, no i wygrywacie przez to kampanię bez problemu. Nowa księżniczka, wow! Czyżby moja? Ja mam księżniczkę w państwie? Później wspominałem, że w ogóle księżniczek w państwie nie mamy praktycznie, prestiż stały. Ta, nie, to jest zakonny.
God's servant.
Gdzie ta księżniczka miała się pojawić? To jest zakonne. W ogóle jak baba wygląda z góry. To jest taka bardzo brzydka baba. Postacie. Ja mam księżniczkę niby? Tak, mam księżniczkę!
Sire.
Aż mi się wierzyć nie chce! Lecisz do Danii, malutka. Jeszcze nie taka malutka. Masz 14 lat! Co? 14 lat ma? Młodsza ode mnie! Fuck off! <laughs> Fuck off!
Sire. My lord.
Tak się chamsko czuję, wysyłając kogoś takiego.
Yes, noble sire.
O Boże, 14 lat. 14 lat, a już taka dyplomacja.
By your will, sire, we shall engage.
Fajnie by było, gdybyś się tego pozbył, wiesz, panie? Fajnie by było, jakbyś się tego pozbył. Dałbyś radę na automacie? Pogrom, to nie dasz rady na automacie. <laughs> Szkoda, wierzyłem w tego gwiazdki, jak mam być szczery z wami, ale widzę, że nie ma mowy. To sprawdźmy, czy ja dam radę. Czy ja osobiście dam radę, czy też nie dam rady, będzie problem. Bo jak dałbym radę, zdobyłbym wtedy instantowo sobie ten Magdeburg. Co ty masz? Nie masz nic takiego dobrego w sumie, ale masz... O kurczę, masz już flamandzkich żołnierzy. No nie, to nie jest dobre oddział. Ja myślałem, że oni strzelają. To będę jakby takie mieli te, no, muszkiety. Ale to jeszcze nie te czasy. <laughs> Tak mi się przypomniało, że ten czas płynie dwa razy wolniej w Bellum Crucisie. O tym właśnie mówiłem, że czas w Bellum Crucis płynie dwa razy wolniej niż powinien. A, tego też automat się nie udał. 3-4 gwiazdki. Na to uwagi, że mnie zwrócił.
Honor and glory await England men.
Właśnie w Bellum Crucis zamiast 2 lata na turę, tam półtorej roku, jak jest normalnie w Medievalu, to mija tylko rok.
Attack!
Przez co wszystkie eventy są opóźnione, państwa się wolniej rozrastają, etc., etc. Natomiast za to gra jest taka bardziej taktyczna? W sumie tak. Ciężko mi ocenić, czy to jest plus czy minus, ale przez to kampania trwa krócej, czyli dłużej. I ponadto jeszcze wiem, że można wyłączyć, ale tutaj no, twórcy tak zrobili balans, to nie wiem, czy jest sens to zmieniać, bo to może się okazać, że to będzie miało bardzo poważne skutki potem. Mamy dużo kawalerii, jak widzę. Mamy też bardzo mocną pierwszą linię. Naprawdę mocną, praktycznie sama nasza elita państwowa. Naprawdę ciężko lepszą elitę w naszym państwie. Ponadto jeszcze mamy z tyłu potężne wojska. No, no. Wiecie co? Takiej dużej pierwszej nie potrzebujemy. Zrobimy w takim razie coś innego. Weźmiemy tak. A, miecznicy. Nie, nie miecznicy. Będziemy takie coś, że wasza dwójka. Tutaj.
Czy jest jakieś drzewo, no będzie mi przeszkadzać. Chociaż nie, jest zmniejszy szarże przeciwnika. Może być. Tak, wasza dwójka tutaj. Następnie wasza dwójka. Sobie tak, wy miecznikami, potrzebuję mieczników. Miecz, albo nie, weźmiemy tak nawet. O, dwóch Crusadersów. Ja ich mam z gildii bodajże Joanitów, którą sobie zbudowałem ostatnimi czasy. Chciałem powiedzieć, zrekrutowałem, tak. Zrekrutowałem budynek. Jestem świetny. Ja rekrutuję budynki i buduję jednostki. Jak kurczę. Większość w sumie osób. Dobra. Jak zamienia tutaj te dwa, że tak powiem, znaczenia. I jeszcze tutaj damy te oddziały dwa naprzód. W ten sposób. Robię na przemian właśnie mieczników i pikinierów, żeby sobie powstrzymać kawalerię albo ten. Albo mieczników, zależnie od tego, co będzie trzeba aktualnie powstrzymać. Następnie was tutaj dajemy jako drugą linię. No i na start kuszników jestem nawet gotów dać naprzód, a nie na tył. Niechaj stoją na przodzie. Pozostałe wojska są w okejkę. Wy nie uciekacie, tylko uciekacie dopiero jak ja wam rozkażę. No i w sumie let's do this.
The enemy have brought up more men. They hope to make up in numbers what they lack in gallantry.
Tak, tak. Wróg chce nadrobić swoją słabość liczebnością. I co z tego? Jak i tak nie ma szans. Ten oddział jest słaby. Dobrze robiłem go, nie rekrutując go wcześniej. Dobra, ustawimy tutaj się w linię. Jak największą, jak najbardziej możliwe to jest. O, coś takiego. Panowie biegusiem. Dobra, rozstawcie się w linię. Ta szarża jest bardziej efektywna, bo więcej przeciwnika pokrywa. Dobra, panowie, wyjdziecie tam szybciutko. Wyruszacie na tą ciężką jazdę w zbrojach. Wyruszacie na to. Wy na... W sumie aż na to. Wy strzelacie sobie swoich tych oszczepów, nie wszarżowujcie się normalnie. Tak właśnie są sobie, że oni strzelają tymi oszczepami. To jest słabe. Naprawdę to jest słabe. Wydaje się, że to... Jakie to mocne musi być. Że oni nie tylko walczą, oni tylko mają szarżę, ale jeszcze i oszczepami strzelają. Jacy oni dobrzy muszą być. Ja taka się, że dupa jest z tym. Strzelanie oszczepami można między oczy włożyć. Między dwa pośladki. Bo tam jeszcze go miejsce, to jest do pupy. Dobra, panowie, wy tylko przyjliście ich powolutku, nie wiem dlaczego, z jakiej pary. Wy się już cofacie. Nie wiem, czemu wojsko generała to jakoś tak wolno się porusza. Chorągiew nadworna nasza.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Dobra, wy też się wycofujecie. Wy się teraz zbijacie. Bardzo ładnie, chorągiew nadworna, bardzo ładnie. Wy też się wycofujecie, panowie. Chorągiew nadworna także się wycofuje, bardzo ładnie. Tu już ten oddział powinien gdzieś być. Jest już na tyłach właśnie. Tu gdzie chciałem, żeby był. I się teraz zajmie tym, czym chcę, żeby się zajął. Ale jestem dzisiaj dosłowny strasznie. Lekka piechota, lekka piechota. A wy zamknijcie ten oddział w kleszcze. O, takie coś przybyło jeszcze. O, chorągiew nadworna wroga. Niedobrze.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
A ty w takim razie zamiast tam się bić z jakimś słabym oddziałem, zajmij się chorągwią nadworną.
Wy się wycofujecie, panowie. Wy także się wycofujecie. No i wy także się wycofujecie. Wszystkich wam proszę do tyłu. Dobra, wszystkich was proszę na dwór, z tym się nie zadziera! Łobożyszcze. Ale straty w tej kawalerii niepotrzebne. Dużo niepotrzebnych strat, dużo, bo tutaj się wbili ci. Teraz panowie dopiero się wbijacie, teraz się wbijacie, skoro to ucieka, to teraz to trzeba zająć. Zabić, zniszczyć, spalić, zalegalizować. Otoczyć, zabić, to jest generał, tego się trzeba pozbyć jak najszybciej się da.
By St. George, our men have slain the enemy general.
Dobra. Enemy General leży.
Without him, his troops will lose their will to fight.
Pozbyliśmy się tej pierwszej armii, tej niby głównej. Teraz schodzi druga armia wroga tak naprawdę. Dałbym moim troszeczkę tutaj odpocząć kawalerzystom.
Behold how our cowardly foe runs.
Dobra.
It's time to press the attack.
Niech się tutaj staną i odpoczną, ale pójdą raczej normalnym tempem. I widzicie, to była cała armia, a to było zaledwie 19% siły przeciwnika. W sumie 20, ale no tam parę uciekło, to by byłoby 20 pewnie więcej. I teraz dopiero idzie prawdziwa armia przeciwnika, która nawet chyba nie będzie chciała do mnie iść. Tylko ja będę musiał przyjść do niej, no cóż. No cóż. Zbierzmy armię w takim bądź razie. Aha, i przestawmy tą armię tutaj. Powinna być taka sama formacja, jaką wcześniej ustawiłem. Dobra, tu się przestawimy za jakiś czas. Wróg także, widzę, nie pozostaje obojętny wobec naszym przedstawieniu. Czy wobec naszego przedstawienia. O. Czyli przedstawienia. Jakie przedstawienia? Boże, co ja za głupoty gadam. Oh. Nie mam pojęcia, co za głupoty dzisiaj gadam. Dobra. A nasze oddziały się już przemieszczą i będziemy gotowi do ataku. Wróg ma w sumie większość piechoty, jak widzę, chociaż ma też kawalerię. Ciężko mi jeszcze przyuważyć, bo jest za daleko. A niestety, jak mówiłem o tym w Medievalu, jednostki zmieniają się w 2D sprite'y z daleka, a te 2D sprite'y są dość brzydkie, więc ciężko rozpoznać, z czym się walczy. Ale widzę sobie mieć dwa oddziały tej kawalerii. Kawaleria zdążyła już dojść na tym nasza piechota jeszcze nie zdążyła się za bardzo ruszyć. Dobra, wszystko jest okejka. I co, wycofają się? Nie, nie wycofają się. Już myślałem, że się wycofają, to by było śmieszne. Jakby się teraz cofnęli, to byłoby naprawdę śmieszne. I co, ruszają na nas? Co oni w końcu robią? Nie mam pojęcia. Zacząłem chyba pierwszy dywizjon troszkę wcześniej, jeszcze nie wiem, czy będę mógł. A nie, on się zatrzymają tutaj, okej. Myślałem, że dalej będzie troszkę lazu. Myślałem, że nasz pierwszy dywizjon będzie dalej tutaj gdzieś próbował leść, a ona się już tutaj zatrzymuje. Ale wróg i tak ma to w nosie, bo wróg czeka. No, pojedynczy oddział feudalny, który można byłoby naprawdę szybko zdjąć.
Więc to też zrobimy. Macie go szybciutko zdjąć, zagrzebać go w piachu i już. Dobra, panowie, szybko go zdejmujecie. A sobie się zobaczcie na tę pozycję tam. Do widzenia, widzicie. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Ja chcę was widzieć. Przeżył chyba jeden. Nie, nikt nie przeżył. Dobra. Pędzi wroga kawaleria. To niedobrze, bo te kusznicy są na pierwszej linii, a przed kawalerią no nie zdążą wystrzelić. Dobra, czyli tych zdążą, to dużo strat poniosą w zamian. Dobra, uciekacie w takim razie. Was już na tyły tam wysyłam. O, tutaj też pędzi kawaleria. W takim razie po to właśnie byli tutaj nam włócznicy. CK tutaj leci w nas. O, tutaj też będzie oddział włóczników właśnie jest. I to jest chorągiew Madworna. To jest to, co musimy zabić w tym momencie. To jest to, czego musimy się pozbyć. Całe siły. Pełną gębą w to, panowie. Pełną gębą. Niestety mieczników się głównie wróg wbił. Dobra. Pełną gębą. Zadźgać. W sumie nie wiem, czy jest sens. Lepiej jakby ta kawaleria chyba poszła na główne wojsko przeciwnika. Ta, to będzie bardziej rozsądne. Musimy to zadźgać, ale to będzie głupie, bo wróg wtedy wyśle więcej piechoty do nas. A i tak nasza piechota sobie powinna poradzić z tym generałem. A i takie straty tylko przez samą wiazę tej chorągwi, to jest masakra. Takie straty nam byle co zrobiło w sumie. Wy się zamieńcie, wy panowie na tych, a wy wystąpicie ogólnie przeciwko wrogiemu wojsku. Wy tu się tłuczcie z tym wszyscy. Zatłuczcie to, póki jest czas.
Good tidings. The enemy general lies dead.
Właśnie! Pięknie!
We sent the base cur to hell.
Wrogi generał leży w piaseczku. To dobrze. Skoro wącha kwiatki od spodu, to ja jestem zadowolony z tego powodu, jak najbardziej się da. Teraz wiedźcie sobie w to. A pozostałe oddziały niech pojadą sobie gdzieś tam. Niech sobie pojadą na tą górkę i ustawią formację. A tak biegusiem, panowie, biegusiem. Czy nie kazałem wam wszystkim tam pojechać? Widzę, że jeden oddział się w ogóle mnie posłuchał z jakiegoś powodu, którego ja za bardzo nie rozumiem. Macie tam wszyscy jechać, panowie. Czy wy jesteście głusi jesteście, czy jak? Wszyscy głusi tej mojej kawalerii, no. No biegusiem powiedziałem. Patrzcie, jakie mają kurczę lagi umysłowe. 3 dni później rozumiem rozkaz dopiero. Aha, dobrze jest.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
28% strat. No cóż, te straty głównie są przez ten pieprzony oddział kawalerii wroga. A, przydałoby się szybko pierwszą linię tej przemodelować. <laughs> Dwóch ludzi mi zostało z jednego oddziału. Epic shit. Good job with balance. Kawaleria wcale nie za mocna. Wcale, a wcale. Trzeba wzmocnić kawalerię w tej grze, jak już mówiłem nieraz. Bo ona jest za słaba. Państwa z kawalerią w pełni są na pewno beznadziejne po prostu. Bo na otwartym polu to każdy je zmiecie po prostu. Milicja ich pokona.
Ech, tak ten poziom sarkazmu, tak bardzo, tak bardzo mi się ten sarkazm nie podoba. Ogólnie lubię sarkazm, ale tutaj jest, no nie podoba mi się aspekt tego sarkazmu. O tak, nie podoba mi się, dlaczego jest ten sarkazm. Dlaczego jest tak bardzo prawdziwy, dlaczego on ma tak duży sens niestety. To mi się nie podoba w tym sarkazmie.
Only half the enemy force remains.
Dobra, bo ogólnie sarkazm lubię w tą formę odpowiedzi. Okej. Zwłaszcza lubię jej używać, niekoniecznie lubię, jak ktoś używa przeciwko mnie. Dobra, panowie. Wystąpcie przeciwko. Faktycznie włócznicy niekoniecznie, znaczy włócznicy może nie. No dobra, zawsze większa siła ognia. Aha, w ten sposób proszę. Tutaj ciężka piechota w was szarżuje, feudalni niestety aż. Bardzo mocny oddział. Dobra, pierwsza linia nasza to powinna wygrać bez problemu. Wbrew pozorom mamy jej dużo więcej od wroga. A czy mieliśmy chyba nawet mniej, ale no cóż. Jakoś tak się podziało, że... No, że jednak teraz my mamy jej więcej. Wróg ma już 76% strat, bardzo się cieszę. Takie straty są w dechę dla nas, niekoniecznie dla wroga. Oj, ten oddział się faktycznie rozkruszył na maksa. Niestety, skoro walczę kawalerią głównie, to i głównie kawalerię tracę. Niestety. Dobra, ale nic dziwnego, że walczę kawalerią w państwem, który ma najbardziej różnorodną kawalerię chyba w grze. Czyli no nie, no ma w sumie tak trzeba w opisie, że jest najbardziej różnorodna kawaleria. A ten opis to jest jedno wielkie kłamstwo. Polska nie ma wcale jakiejś szczególnie różnorodnej tej kawalerii. Nie wiem, jak było naprawdę. Wiem, że mieliśmy husarię i nie za bardzo się orientuję naprawdę w polskich nosach kawalerii poza husarią. Bo jak większość społeczeństwa, ale no... Jak chodzi o grę, to w tym momencie my żyjemy w sumie tylko i wyłącznie pancernymi mazowiecką, a te oddziały są mocne, ale nie są jakieś takie szczególne jak na państwo, które właśnie ma się niby opierać o to. Nasze oddziały naprawdę są jakieś takie szczególne, nie, że tak powiem, nie wytłuszczają się na tak jak innych państw. Gdzie naszej jeździe strzeleckiej, tych niby całych mazowieckich śpiesznych do jazdy bizantyjskiej, łuczniczej, albo jakiejś tam egipskiej, czy innej, dowolnej praktycznie. Jak państwo jakieś posiada właśnie tą jazdę strzelecką, to ma lepszą od nas. Jak jakoś państwo posiada ciężką jazdę, na przykład Francja tam, Egipt i tak dalej, też ma lepszą zazwyczaj od nas.
The enemy army flees the field. Pursue and run. This is a clear victory that goes to our...
A, i chciałem dokończyć, fuck. Chciałem jak największe straty zadać właśnie wrogowi. Niedobrze. To nie tytuł! Zaszczyt ludziom, to ludzie przynoszą szczyty tytułom. A, nie tytuły przynoszą, a nie przynoszą.
I beg of you.
Zabić! Koniec!
By God's will, we have triumphed!
Koniec! Magdeburg jest nasz!
An honor, sire. As you command, my liege. An honorable, glorious...
<laughs> Magdeburg może mieć jednego słusznego władcę.
Yes, sire. Come and face the might of the Reich, coward.
I tak, jestem nim ja.
Sire. My lord.
A ty co?
As you wish, sire.
Dowódco jakiś ferszyku czy...
The day is ours, sire.
My liege.
W złą stronę poszedłeś, towarzyszu.
By your will, sire, we shall engage.
W złą.
Glory!
<laughs>
Orders.
March to exhaustion, sire.
<laughs> Magdeburg jest nasz.
Continuing later.
A ten fort nie jest mój, jakby to tylko go zająłem Niemcom. <laughs> Ja nie buduję fortów, nie widzę sensu.
Your will, sire.
Przecież zależy od sytuacji tak naprawdę sporo. Tu był sobie jeden oddział zwiadowczy, bo patrzcie, co wykryłem w ogóle. O, to niedobrze.
As you wish.
No właśnie, to wykryłem mniej więcej. A tego oddziału już nawet nie ma jak odzyskać. Niby on przeżyje, ale w takim stanie, że ho.
Sire, fall back and regroup.
Na szczęście na moją granicę wrócił, więc nie będę za niego płacił więcej pieniędzy.
We'll make camp here, sire.
Yes, noble sire.
O 5 stów aż, więc no, to dobrze.
Very well, sire. Concealing the troops by your order.
Kurczę, nie mogę wystawić wieżyczki, to muszę się wrócić do Wiednia w takim razie.
If you insist, my liege.
My lord.
Przez to, że tu jest las, tu trzeba było tą wieżyczkę postawić. A, mniejsza. I tak tutaj są wojska, które mogą nam jakoś szczególnie zagrozić.
Sire.
To niech pójdzie do Gliwic, nowej Gliwic, bo to nie były wcześniej Gliwice.
By your command. March to exhaustion, sire.
Jakby nie spojrzeć.
Continuing later.
Nowe Gliwice, Silverek nowe państwo, nowe miasto tworzy.
Orders.
Dobra, to do jakiegoś zamku trzeba byłoby wysłać szczerze na przeszkolenie to wszystko, ale no nie mam tu zamku w okolicy. Przydałoby się jakiś niemiecki zamek zająć. To jest, czyż ty jesteś zamkiem? No, duży zamek Carstwa Niemieckiego. <laughs> Dobra, czyli widzę mój kolejny cel, bo zamek to jak nic by się przydał tutaj. To też zobaczę taki bóg, że czasem nam bierze pieniądze za jednostki, które mają dopiero się zrobić w następnej turze. Nie wiem, dlaczego taki błąd jest. Czy tak powinno być w tym Bellum Crucis, nie wiem. Ale wcześniej jakoś tego nie zaobserwowałem, a teraz jak najbardziej. W sumie przydałoby się naprawić Magdeburg. A. Nie jest zniszczone, bo faktycznie nie było nawet za bardzo walki o ten Magdeburg. A, Magdeburg jest zamkiem! O! Nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że to jest zamek. Tyle czasu na niego patrzyłem, ale jakoś tak... No właśnie tym Bellum Crucis te zamki ciężej od miasta odróżnić, bo czasem coś wygląda jak zamek jest miastem i odwrotnie. O. Wiesz, to no w sumie się różni architekturą, ale z wysoka już niekoniecznie. Zwłaszcza na moim epickim monitorze 14 cali. Na nim to się nic nie różni, wybaczcie. O, i tu mogę zrobić drogi! Czemu w większości miast nie mogę? Co, większość miast ma już na start najlepsze? Porąbane to jest. Mniejsza, ale reszta już w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie, na razie i cześć ludziska.